Cześć moi drodzy, witam Was na lekcji pierwszej z brył w klasie ósmej. Na dzisiaj mam przygotowane dla Was graniastosłupy, czyli pola powierzchni i objętość. Graniastosłupów rzecz jasna. Z pewnością wiecie, co to są graniastosłupy, warto sobie jednak powtórzyć tą teorię, dlatego taki krótki, szybki wstęp teoretyczny. Mamy tutaj jakiś graniastosłup. Na naszym rysunku widać, że to jest graniastosłup czworokątny, bo ma cztery wierzchołki. Tak, w podstawie. Podstawy ma dwie takie same, czyli tutaj mamy podstawa, podstawa i tutaj jest taka sama podstawa. I to jest właśnie graniastosłup, który ma dwie takie same podstawy. Między nimi one są równoległe i między nimi jest zawsze taka sama wysokość. Rozróżniamy graniastosłupy proste i inne. Generalnie, jeżeli mówimy graniastosłup, to jest założenie, że on jest prosty. Jeżeli jest inaczej, to będzie to napisane w zadaniu, że będzie pochyły. Jeżeli jest prosty, to znaczy, że stoi prosto, czyli ta wysokość stoi pod kątem prostym do naszych podstaw. Wysokość, czyli ten odcinek tu, tu, ten i ten, to też jest krawędź boczna. A te odcinki tutaj na dole, przy A, te z tyłu rzecz jasna też, to są krawędzie podstawy. Warto to wiedzieć, wydaje mi się, że to jest dosyć proste, łatwe i przyjemne, ale warto o tym wspomnieć. Następnie mamy też przy podstawach, mamy też wierzchołki. I to są te cztery punkty tutaj. Czasami zdarzają się zadania właśnie policz wierzchołki, ile krawędzi ma, dlatego też właśnie o tym mówię. Dobra, czyli wiemy, co to jest graniastosłup. Ma dwie takie same podstawy w takiej samej odległości. I teraz tak, rozróżniamy też graniastosłupy prawidłowe. To jest bardzo ważne. Graniastosłup prawidłowy. Prawidłowy, czyli w podstawie ma wielokąt foremny. I w naszym przypadku, czyli ósmoklasistów, najczęściej będziemy się zajmować tutaj graniastosłupem w podstawie. Będzie miał albo trójkąt, albo kwadrat, albo sześciokąt foremny. I tutaj powinienem jeszcze dodać przy trójkącie, że to jest trójkąt równoboczny. Że to jest trójkąt równoboczny. Bo trójkąt równoboczny też jest figurą foremną, czyli ma wszystkie kąty i boki takie same. Tak samo kwadrat i sześciokąt foremny. Ze wzorów, które powinniśmy znać, no to to jest pole powierzchni i objętość. No to pole powierzchni całkowitej, można tak to nazwać, to jest tak, jakbyśmy rozłożyli ten graniastosłup na płasko. Rysowanie siatek pominę, bo to jest rzadko, rzadko przydatna umiejętność, ale Warto wiedzieć, co to jest pole powierzchni całkowitej, bo to często będziemy liczyć. Suma wszystkich ścian, czyli z podstaw mamy dwie, czyli dwa razy pole podstawy. Dodać we wzorach, nawet w liceum czy w szkole średniej mówi się po prostu pole boczne. No dobra, ale skoro mamy różne graniastosłupy, bo w podstawie może być trójkąt, czy czworokąt albo sześciokąt, no to to pole boczne będzie się różnić. Dlatego też użyłem tutaj ogólnego wzoru, bo pole boczne to będzie suma wszystkich ścian. W takim razie, jeżeli my mamy tutaj czworokątny, no to wiemy, że będzie cztery ściany takie same. No ja oczywiście tutaj wiem, że to jest graniastosłup prawidłowy czworokątny, bo tu jest napisane, że to jest A i tutaj jest A. Zresztą nie mamy treści zadania do tego rysunku, więc ja zakładam tutaj z góry, że to jest graniastosłup prawidłowy czworokątny. Mógłby być romb, też będzie A, ale romb jest rzadko spotykaną figurą w podstawie, przynajmniej w ósmej klasie. W takim razie mamy cztery ściany takie same i jak będziemy liczyć pole jednej ściany? No tutaj ewidentnie użyjemy oznaczeń z rysunku, czy to będzie po prostu A razy H, czyli oznaczenia długości boków, bo ściany to są po prostu prostokąty. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o pole powierzchni całkowitej. Oczywiście, jeżeli będziemy mieć trójkąt w podstawie, no to ten główny wzór się nie zmienia, bo pole podstawy to pole podstawy, tylko użyjemy wzoru na pole podstawy, czy na pole trójkąta. No a pole boczne, no to nie będziemy mieć czterech ścian, tylko trzy. Dobra, została nam jeszcze objętość. No tutaj jest jeszcze prostszy wzór, jeszcze bardziej ogólny i to jest pole podstawy po prostu razy wysokość. Zatem, no wysokość tutaj jest narysowana na rysunku H małe, z reguły raczej w bryłach używamy H dużego, ok, razy wysokość oczywiście graniastosłupa. I tutaj w graniastosłupie musimy pamiętać, co jest w podstawie. I teraz, skoro już jesteśmy na kwestii teoretycznej, no to przydatne wzory właśnie w ósmej klasie, to było chyba dwa działy temu, kiedy były omawiane trójkąty szczególne, no to pole trójkąta równobocznego opisujemy wzorem a kwadrat pierwiastków z 3 na 4. Warto znać ten wzór, gdzie a jest bokiem. Pole kwadratu to jest a kwadrat, a sześciokąt foremny składa się z 6 takich samych trójkątów równobocznych. Zatem mnożymy 6 razy pole trójkąta równobocznego, którego a jest tutaj. Tak? To jest A nasze, czyli to jest długość krawędzi tego sześciokąta. I w ten sposób jesteśmy w stanie łatwo obliczyć pole podstawy. No dobra, tyle z teorii. Teraz przejdźmy do zadań. A zatem zadanie pierwsze. Oblicz objętość i pole powierzchni całkowitej graniastosłupa prawidłowego czworokątnego o krawędzi podstawy 3 i wysokości 5. No to jest zadanie takie podstawowe o podanych wszystkich danych, no to w takim razie wysokość jest równa 5. Warto to sobie zawsze narysować, żeby to widzieć, zwłaszcza w tych trudniejszych zadaniach. No i ja tutaj naniosłem dane na nasz rysunek. Wiemy, że to jest graniastosłup prawidłowy czworokątny. Obliczymy sobie najpierw objętość, czyli V, tak jak było przed chwilą, to jest pole podstawy razy wysokość. Graniastosłup jest prawidłowy czworokątny, zatem pole podstawy liczymy ze wzoru a kwadrat. Zatem pole podstawy to jest po prostu 3 do kwadratu, czyli pole podstawy to jest 9. Zatem nasza objętość to jest 9 razy 5, czyli 45. Ok. A pole powierzchni całkowitej, tak jak mówiliśmy, to jest 2 razy pole podstawy plus pole boczne. Pole podstawy już znamy, bo liczyliśmy objętość, no to w takim razie pole powierzchni bocznej, czyli to jest graniastosłup prawidłowy czworokątny, czyli ma cztery ściany takie same. Rysunek mamy taki sam jak przed chwilą w teorii, no to mamy A razy H. No to nasze pole boczne to jest cztery ściany takie same. W takim razie mamy 3 i jeszcze razy 5, bo A jest 3 i wysokość jest 5. W takim razie mamy 15 razy 4 to jest 60. A zatem pole powierzchni całkowitej to jest 2 razy 9 dodać 60. Czyli 18 plus 60 to jest 78 i to jest nasze pole powierzchni całkowitej. Podpunkt A był oczywiście taki łatwy, startowy. Podpunkt B jest już troszkę trudniejszy. No ale lecimy. Znowu objętość i pole powierzchni całkowitej. A zatem zaczynamy od naszej objętości i znowu pole podstawy razy wysokość. Ustalamy fakt, ale tym razem do czynienia mamy z graniastosłupem prawidłowym trójkątnym o krawędzi podstawy 4 i wysokości 3. W takim razie ustalamy, że A, czyli krawędź podstawy jest 4, duże H jest 3. W takim razie pole podstawy graniastosłup prawidłowy trójkątny. W podstawie ma trójkąt równoboczny, czyli pole podstawy to jest A kwadrat pierwiastków z 3 na 4. W takim razie nasze pole podstawy to jest 4 kwadrat pierwiastka z 3 na 4. Czyli 4 kwadrat to jest 16, 16 pierwiastków z 3 na 4. To się pięknie skraca, czyli zostaje nam jako pole podstawy to są 4 pierwiastki z 3. W takim razie objętość To jest pole podstawy, czyli 4 pierwiastki z 3 razy wysokość, czyli nasze 3. Czyli wychodzi na to, że objętość naszego graniastosłupa to jest 12 pierwiastków z 3. Dobra. Następnie liczymy pole powierzchni całkowitej. Tutaj dalej nic się nie zmieniło, to jest dwa pola podstawy, dodać pole boczne. W takim razie pole podstawy znamy już, no to pole boczne. I tutaj warto zauważyć, że znowu jest trójkątny, bo jesteśmy dalej w podpunkcie B. No to trójkątny, czyli ściany mamy trzy takie same i to jest A razy H. W takim razie 3 razy A, no to A jest 4 i H jest 3. No to w takim razie mamy 12 razy 3, to jest 36 i to jest całe nasze pole boczne. W takim razie pole powierzchni całkowitej to są dwa pola podstawy, czyli 2 razy 12 pierwiastków z 3, dodać 36 i to wystarczy wymnożyć tutaj, czyli mamy 24 pierwiastka z 3 plus 36. Dobra, no to przechodzimy do zadania drugiego. Oblicz wysokość graniastosłupa prawidłowego trójkątnego o objętości równej 32 pierwiastka z 3 i krawędzi podstawy 4. No dobra, no to moi drodzy, przyłapaliście mnie. Muszę sobie to narysować. Już teraz nie wytrzymam bez rysunku, zatem rysuję. Zawsze można ten trójkąt w podstawie rysować jako rozwartokątny, wtedy będzie wszystko ładnie widoczne. Tutaj, o, jak zwykle poproszę o wybaczenie, jeżeli chodzi o rysunek, ale mniej więcej jest ok. Mamy nasz rysunek. Wiemy, że wysokość mamy obliczyć, czyli nie znamy tej wysokości, a objętość to jest 32 pierwiastka z 3. My naszą objętość zawsze liczymy z pola podstawy razy wysokość, a krawędź podstawy jest 4. Pole podstawy jesteśmy w stanie obliczyć, bo wiemy, że to jest trójkąt równoboczny. W takim razie liczymy pole podstawy, czyli a kwadrat, czyli napiszę wzór, co by się jeszcze utrwalił. Krawędź podstawy 4, czyli 4 kwadrat pierwiastka z 3 na 4. W takim razie mamy 16 pierwiastków z 3 na 4, czyli pole podstawy to są 4 pierwiastki z 3. I teraz podstawiamy wszystko do wzoru, no bo znamy objętość, znamy pole podstawy i szukamy h, a h występuje właśnie we wzorze na objętość. W takim razie mamy 32 pierwiastki z 3 jest równe 4 pierwiastki z 3.
razy h. No to widać tutaj ewidentnie, że musimy podzielić całość przez 4 pierwiastki z 3 obustronnie, bo to jest równanie. Już nie obliczenia tak jak wyżej, tylko tu mamy do czynienia z niewiadomą, której szukamy. W takim razie mamy 32 pierwiastki z 3 podzielone przez 4 pierwiastki z 3 jest równe h. W takim razie h jest równe, to nam się pięknie tutaj skraca, 32 na 4 to jest 8 i mamy naszą wysokość. Największą trudnością w tych graniastosłupach, z którą widzę, że uczniowie się spotykają, to jest właśnie niestety nieznajomość tych wzorów podstawowych, tak? Czyli właśnie jest graniastosłup prawidłowy trójkątny, no i kurczę, co mi po tym? Ale prawidłowy trójkątny, no to właśnie mówi nam, że w podstawie właśnie będziemy używać tego wzoru i dzięki temu będziemy znać już podstawy, którą podstawimy tu i mamy nasze h. Niestety nieznajomość tych wzorów bardzo szkodzi. Niestety. Dlatego zachęcam, powtarzam ciągle na tej lekcji, że jednak przy oglądaniu, żeby coś zostało i się utrwaliło. I zadanie trzecie, ostatnie. Oblicz objętość sześcianu o przekątnej podstawy długości 4. Właśnie, sześcian. Sześcian. Pamiętacie, co to jest sześcian? Ja sobie go tu narysuję, oczywiście symbolicznie. Sześcian to jest taki graniastosłup, który ma 6 ścian takich samych. Wiemy, że podstawy zawsze są takie same. W takim razie ściany boczne też są takie same jak podstawy. Czyli musi być tutaj wszędzie A, żeby to był sześcian. Tak? Bo tu mamy kwadrat, tutaj w takim razie też mamy kwadrat i ściany też są kwadratami. Wtedy mamy sześcian. A my wiemy, że przekątna podstawy wynosi 4. W takim razie mamy naszą podstawę, to jest jego przekątna. My wiemy natomiast, że tutaj jest 4, a tutaj jest nasze A i tutaj jest nasze A. I to nasze A będziemy potrzebować do naszego wzoru na objętość, bo to dalej mamy pole podstawy razy wysokość. Oczywiście w książkach znajdziecie inny wzór na objętość sześcianu, ale staram się zminimalizować tą wiedzę pamięciową jak najbardziej, dlatego używam tego standardowego. No ale pole podstawy razy wysokość, no to a kwadrat i znowu a, no to będzie a do trzeciej, czyli ten inny wzór, że tak powiem. Ale tego a do trzeciej nie musicie znać, najważniejsze jest pole podstawy razy wysokość. W takim razie wiemy, że to a musimy znaleźć. Mamy przekątną kwadratu. My wiemy natomiast, że tu jest kąt prosty.
I można by było obliczyć tą czwórkę z twierdzenia Pitagorasa. Bardzo wielu uczniów to wykonuje, to będzie wyglądać w ten sposób. A kwadrat plus a kwadrat jest równe 4 kwadrat. To oczywiście nie jest źle i wyjdzie i wylądujemy w tym samym wyniku, ale można szybciej, bo tutaj mamy kąt 45 stopni, bo to jest trójkąt równoramienny. Dlatego jeżeli tu jest 90, to tutaj musi być 45 i tutaj też jest 45, bo te kąty muszą być równe. I mamy ustalony wzór stały na każdą przekątną kwadratu. Właśnie z tego względu, że to jest połówka kwadratu i to wynika też z twierdzenia Pitagorasa, bo jeżeli byśmy sobie jako 4 oznaczyli jako d, no to będziemy mieć a kwadrat plus a kwadrat to się równa d kwadrat. My szukamy d. W takim razie mamy 2a kwadrat jest równe d kwadrat, czyli nasze d jest równe a pierwiastków z 2. Czyli jeżeli mamy podane nasze a, to znamy od razu przekątną. Nasza sytuacja w zadaniu jest trochę trudniejsza, bo znamy przekątną, nie znamy a, ale możemy właśnie do tego uniwersalnego wzoru podstawić. To jest przekątna każdego kwadratu. Czyli mamy 4, bo tyle wynosi przekątna, jest równa a pierwiastków z 2. W takim razie dzielimy to przez pierwiastek z 2, bo szukamy a. W takim razie mamy 4 przez pierwiastek z 2 jest nasze a, a to się równa, usuwam niewymierność, czyli 4 przez pierwiastka z 2 razy pierwiastek z 2 i razy pierwiastek z 2, to się równa 4 pierwiastki z 2 przez 2. Bo pierwiastek razy pierwiastek z 2, no to to jest 2, no i 4 razy pierwiastek z 2 to jest 4 pierwiastki z 2, więc to są 2 pierwiastki z 2. I mamy nasze a, czyli krawędź podstawy. I już jesteśmy bliziutko naszej objętości, czyli można podstawić już do tego wyprowadzonego wzoru, ewentualnie do tego, czyli mamy a do potęgi trzeciej, czyli 2 pierwiastki z 2 do trzeciej, czyli 2 do trzeciej to jest 8, a pierwiastek z 2 do trzeciej to jest 2 pierwiastki z 2. Tutaj jest mnożenie, czyli mamy łącznie 16 pierwiastków z 2 i to jest nasza objętość. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się na następnej lekcji. Pamiętajcie oczywiście, żeby zrobić dodatkowe zadania z Waszych podręczników. Wtedy to się pięknie utrwali, a jakby były pytania, to piszcie w komentarzach.